dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku to data szczególna dla świnoujskich marynarzy. To właśnie na mocy rozkazu z tego dnia przeformowano bazę Marynarki Wojennej w ósmą Flotyllę Obrony Wybrzeża. pięćdziesiąta dziewiąta rocznica powołania jednostki stała się okazją do organizacji uroczystego apelu. Podczas okolicznościowej zbiórki dowódca flotyli kontradmirał Piotr Sikora podziękował podległym mu żołnierzom za wysiłek, zaangażowanie oraz trud włożony w codzienną służbę. W uroczystościach wzięli udział przedstawiciele Ministerstwa Obrony Narodowej. Z gratulacjami przybyły też władze Świnoujścia. Uroczysta gala banderowa na okrętach oraz defilada pododdziałów w asyście Wojskowej Orkiestry stanowiły widowiskową oprawę dla tej podniosłej uroczystości.
Marynarka Wojenna ma zarówno tradycję, jak i przyszłość i patrzymy z dumą i ufnością w obu kierunkach. Te słowa amerykańskiego admirała George'a Andersona oddają istotę także naszej flotyli. Od chwili utworzenia ósma flotyla kształtowała przez pokolenia, kształtowana przez pokolenia marynarzy realizuje swoje zadania, stojąc na straży wód zachodnich Rzeczypospolitej, była i wciąż jest świadkiem i elementem stale rozwijającego się regionu północno-zachodniego naszej ojczyzny.
A już za rok ósma Flotylla Obrony Wybrzeża wkroczy w siódmą dekadę swojej historii. Naszym marynarzom i oficerom życzymy, by kolejne lata zapisały następne chlubne karty w historii tej jakże ważnej jednostki polskiej marynarki wojennej.